What you did to me, I know. Somehow I find a way, but I think of beauty.
Would you rather live in peace as Mr. Nobody or go down for all times in a blaze of glory?
Will never fade away.
Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Cyberpunk 2077. Moi drodzy, trafiliśmy do Rogue, tak jest, i od niej zasięgamy informacji. Rogue wcale tania nie jest, krzyczy sobie za każdy szczegół, który by chciała wypowiedzieć dla nas. Także, moi drodzy, dowiadujemy się, co dalej i lećmy z tą fabułą. Tak więc jeżeli tylko ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli jeszcze ktoś nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Moi drodzy, i zapraszam jeszcze na wszystkie strony, do których linki są w opisie filmu. A teraz, moi drodzy, lećmy do świata cyberpunka. Zapraszam.
I? To twój szczęśliwy dzień.
O, proszę, Mr. Hands do nas dzwoni.
Jeśli rzeczywiście najbardziej zależy ci, żeby pchać się do Pacyfiki.
Załatwiłeś coś?
Cokolwiek chcesz im zaoferować, mają to w dupie, tak jak mówiłem. Ale mają robotę i powiedziałem im, że się nadasz. Jeśli się wykażesz, będziesz mógł pogadać z Bridget.
A co to za zlecenie?
Nagle zrobiłeś się wybredny? Wszystkiego dowiesz się na miejscu. Nie podali mi żadnych szczegółów, a i tak miałem wrażenie, że będę musiał im dopłacić za każde słowo.
Okej, to z kim mam się skontaktować?
Idź do kaplicy przy Sloan Lane i czekaj przy ołtarzu. Tam ktoś się do ciebie odezwie.
Dobra, dzięki.
Okej, czyli mamy tutaj kolejne zadanie. Proszę, proszę. Dobra. Jaki krzywy samochód podjechał, widzieliście? <laughs> Zanim się zrenderował, ale dzicz. W ogóle jaki smart przyszłości. Śmieszny. No dobra. My i tak jeździmy motorkiem, ale mamy zadzwonić do Panam. Więc długo nie myśląc, róbmy to.
Halo?
Cześć, Panam. Dostałem twój numer od Rogue. Jestem V.
Zajebiście. W co chce mnie wpakować tym razem?
Nie wnikam w to, co jest między tobą i Rogue. Mam sprawę.
To wspaniale, ale w tym momencie muszę zająć się czymś innym.
Odzyskaniem ładunku i samochodu? Mogę ci w tym pomóc.
Skład kolejowy przy Bonita Street, u wylotu z miasta. Spotkajmy się tam.
Do zobaczenia.
No to, moi drodzy, jedziemy. Jedziemy, żeby się właśnie spotkać z panem.
Huh. So is that a new Kuroshi eye you have there? Well, that's selling for about 3,000 euro dollars, and that's coming out. Nice heart you have there.
Pierdziele.
Dynalar Cardio X model. Yeah, they'll take that too.
Wszystko się nie renderuje, to jest jakaś masakra, nie?
Don't worry, though, they're not going to let you die. They are doctors, after all. No, they'll quickly replace with the cheap knockoff from the USSR they pulled out of a guy who was gut shot in a shootout last week.
Nie no, z tym renderowaniem to gra ma naprawdę problem konkretny.
That's probably still good. The Dynalar minus the cost of installing the replacement, well, that's another 3,000 eddies.
Te samochody kwadratowe. Wiesz, jak jedziemy szybko, to jeszcze to jakoś tak bardzo nie przeszkadza, ale...
Yeah, we're getting there. Your liver looks a little damaged from too much drinking, but they can still get a decent K for it.
Proszę, spójrzcie na te ciężarówki, <laughs> nie?
And best part, it's an original.
To jest śmiech jak cholera, no.
So as long as they don't take the whole thing, it'll grow back. Livers are great like that.
Zobaczcie, jakie one piękne są.
You can be like a sheep constantly shorn again and again and again.
Kiedy ona się zrenderuje? Szybko spójrzmy. O, jest! Proszę.
So now with your debt repaid, your account back in black, you're free to go.
A ten już zrenderowany podjechał. To widocznie już ten sam model widzieliśmy chwilę wcześniej, że się zrenderował jest.
You wake up with a hangover and feeling kind of strange. But hey, for your trouble, they give you a voucher worth a 6-month upgrade from silver membership to gold, and it's at no additional cost.
Nie no, wesoło, wesoło, naprawdę wesoło.
That sounds like a good deal to me.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Yeah. How about you?
Póki się da. W ogóle tych znaczników, tych misji to jest pełno. Naprawdę pełno. Niedługo będę musiał zorganizować kolejnego strumyka, jeśli chodzi o misje poboczne. Może uda się w weekend, ale niestety, moi drodzy, nie mogę niczego obiecać. Przede wszystkim będę informował standardowo na bieżąco. Ojoj, chyba coś wykroczyłem. Boże, przejedziesz jednego człowieka, już mają problem. What the fuck? <laughs> Nie no, to było dobre. O, przez chwilę miałem łysy łeb. To było dobre. Ale to była jakaś masakra, ty. No jadę, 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 a mi się nagle zrespił samochód. Przed motorem. No tak nie powinno być.
Co ty tu masz? Aj hola, jak żyjesz, Wi? Znalazłeś już Voodoo Boys? Jeszcze ich nie znalazłem. Założę się, że tak. O, czy z Evelyn jakaś poprawa? Bez zmian, zapadła się gdzieś głęboko w własną głowę, musi bardzo cierpieć. Aha, no spoko, nie to nie. Ale dobrze, że przynajmniej można sobie otworzyć otworzyć wiadomości w trakcie jazdy, że zwalnia na tyle, że nic nie grozi. Ma to swoje plusy, trzeba przyznać. I co, tu gdzieś będzie zjazd, czy... A tutaj chyba przez ten mostek taki, nie? No właśnie, dobra. Spotkamy się z panem. O! Co tutaj się dzieje? Siemka, mam na sprzedaż pick-up, idealny do wożenia trupów albo chętnych na nurkowanie w porcie. Zainteresowany? Jeśli tak, to od razu poradzę, że nic nie zmywa krwi z karoserii tak dobrze jak ciepła woda wymieszana 1 do 1 z octem. Co prawda auto jebie potem <laughs> jak pikle, ale oto policja się już nie przyczepi. No spoko. O, to jest kilka takich fajnych samochodzików, ale dobra, tu chyba do tego jeszcze wrócimy. Najpierw spotkajmy się z panem. To też jakieś nowe zadania. Kup pojazd bardzo... Ojeju, człowieku, skąd ja bym wziął tyle pieniędzy? Dobra, mamy tak. To zadanie musimy śledzić o tu, na rozdrożach. Spotkaj się z panem i tego się na razie będziemy trzymać, żeby to nam się wyświetlało, nic więcej. Siema.
Panam? Cześć.
Ty jesteś V, co?
Mhm.
To gdzie mój wóz?
A ten ci nie pasuje? Co z nim nie tak?
Tymczasowe rozwiązanie. Pytam, gdzie moje auto?
Rogue mówi, że możemy sobie nawzajem pomóc.
Ech, oczywiście mogłam się domyślić. No dobra. Gadaj, co wiesz. Albo leć i wyszczekaj, żeby się ode mnie odpierdoliła.
Mhm.
Ja pierdolę, zawsze się tak rzucasz?
Tylko wtedy, jak ktoś mnie wpieprza. Gdzie jest mój samochód?
I co? Że niby jak ci powiem, to nagle sama sobie ze wszystkim poradzisz.
Gówno cię to obchodzi.
Posłuchaj mnie! Posłuchaj mnie! Potrzebujesz mojej pomocy. Pomogę ci ogarnąć ten twój transport, ale najpierw rozwiążemy mój problem.
Dobra. No to gadaj, czego chcesz.
Muszę przesłuchać jednego człowieka. Będzie przewożony w konwoju korporacyjnym.
Nie zajmuję się porwaniami. Poza tym do przejęcia konwoju będziesz potrzebował więcej ludzi i sprzętu.
To tylko jedna fałka. Będzie przelatywać nad Jackson Plains.
Ja pierdolę.
W zamian informacje o twoim transporcie i pomoc w odzyskaniu go. Umowa stoi?
No, decyduj się.
Nie wiem, ja... Kurwa! Dobra, umowa stoi. Ale bez mojego wozu nie załatwimy twojej sprawy, więc musimy zacząć od niego. To gdzie on jest?
Myślałem, że przede wszystkim chodzi o towar.
Chuj z towarem! Z tym samochodem mogłam brać każdą kurierską robotę. Bez niego mogę najwyżej rozwozić pizzę w Night City.
W sumie zjadłbym pizzę.
Rocky Ridge. Podobno wiesz, gdzie to jest. Tam znajdziemy twój wóz z ładunkiem.
Nasz ty kutasie. Dorwę cię za to.
Nasz to jakiś twój kumpel? To on cię wystawił?
Weź go nie nazywaj moim kumplem.
Dobra, wspólnik.
Aha.
Były wspólnik. Wykiwał mnie, zajebał mi wóz i towar. Na pewno chcę to teraz wszystko opchnąć klientom w Rocky Ridge.
Bardzo prawdopodobne. Aczkolwiek niepewne.
I czeka go kurwa spore rozczarowanie.
Oho.
To co, jedziemy do Rocky Ridge?
Moment, muszę się zastanowić. Okej, przyda nam się dodatkowa pomoc. Po drodze zahaczymy jeszcze o jedno miejsce.
Niby jakie?
Moment, dzwonię do klientów. Muszę ich przekonać, żeby olali tego skurwiela.
Chce się z nimi dogadać za plecami Rogue? Odważna jest. Albo kurwa po prostu głupia.
Boss, hej. Wiem, że nasz chce wam opchnąć towar w Rocky Ridge. Problem w tym, że ten skurwiel mnie oszukał. Spokojnie, ja to załatwię, tylko daj mi szansę.
No, pewnie.
Boss, no proszę cię. Ile razy dla was jeździłam i było cacy. Słowo honoru.
Po zmroku? Okej, nie odwołujcie spotkania, ale nie przyjeżdżajcie, ja się wszystkim zajmę. No kurwa, jasne, że tak. Zajebiście, dzięki, boss. Nie pożałujesz. Dobra, kupiłam nam trochę czasu.
Co to za jeden ten boss? Na pewno nie będzie robił problemów?
Boss jest w porządku. Jest z Sixth Street.
I jeździsz dla gangusów?
A co, nie wolno? Streeci potrzebują kurierów, a ja potrzebuję kasy.
Taka transakcja wiązana.
To gdzie chcesz jechać?
Do obozu Aldecaldos. Muszę pogadać z ludźmi z mojego klanu.
Jakoś nie wyczuwam entuzjazmu.
Nie twoja sprawa. Mam tam paru przyjaciół.
Oni nam pomogą? W Rocky Ridge?
Tak jest plan.
Rogue coś wspominała, że się z nimi nie dogadujesz.
No to skoro Rogue tak mówi, to to musi być prawda.
A nie jest?
Weź mnie nie wkurwiaj.
Okej.
Aha, dobra.
Chwilowo nam nie po drodze, ale to wciąż rodzina.
Aha.
Status związku to skomplikowane.
<laughs> No, coś w tym stylu.
Jeździłem kiedyś z nomadami.
Serio? Nie zgadłabym.
Rodzina Bakerów. Stare czasy. Nie ułożyło się, no i wylądowałem w Night City.
To jednak coś nas łączy.
Tak troszkę.
Spoko, jedźmy.
To wsiadaj.
Jak zwykle ja muszę być na pasażerce. Co to taki? Taki samochód Griswoldów w przyszłości, nie? <laughs> Coś w ten deseń. Co ty tu masz? Jakieś naklejki.
Niezły wóz. Przestronny taki.
Nie denerwuj mnie.
Daleko ten obóz?
Tuż pod miastem. Skoczymy na dziewiątkę, potem odbijemy na wschód.
Jak się w ogóle w to wpakowałaś?
Spodobał mi się kolor. Sosnowego odświeżacza i dziecięcego fotelika nie było w planie.
Wiesz, że nie pytam o auto.
No a co mam ci powiedzieć? Że nie chcę odpuścić tego, że wspólnik mnie okradł? Że fikserka się na mnie wypięła? A ty? Po chuj ci ten pajac za fałki.
Ma informacje, których potrzebuję. A ja mam coraz mniej czasu, żeby go dorwać.
Właściwie to czemu mi nie powiedziała, że wie o Naszu?
Rogue? Przestań zawracać sobie nią głowę.
Kurwa, jak ja nienawidzę tej suki.
Miłość od pierwszego wejrzenia widzę.
Sama ją o to zapytaj.
Zapytam ją też, dlaczego kazała mi współpracować z Naszem i zataiła przede mną, że jest Rafenem.
Ale serio nie zorientowałaś się, że Nash jest jednym z Rafenów?
No nie pokazał mi swojej wizytówki, cwaniaku.
Nie monitorujecie, która ich banda działa w okolicy? Rejwsi chyba.
Do tej pory głównie obrabiali korporacyjne transportery przy 64. Ej, ty rzeczywiście się orientujesz w tych sprawach.
No macka krew. Pewnie miała swoje powody.
No nie mów. Ona zawsze ma powód, by przekazać ci jakąś informację lub ją przed tobą zataić.
Pieniądze są dobrym powodem, żeby przekazać. Tak myślę. Dobra. Będziecie coś jeszcze gadać, czy mogę przyspieszyć tę podróż? Albo nie. Podziwiajmy widoki. Te, które się tak ciężko renderują. W ogóle, jakie wiatraki. Pięknie jest. Nawet pięknie. Nie wiem czemu, ale coś czuję, że chyba już zaraz dojedziemy. Powiedz coś jeszcze. Czemu masz tak dziwnie wyciachane body na dżinsach? Pod dżinsami, przepraszam. To są te odnawialne źródła energii, proszę bardzo. Jak w życiu jedne się kręcą, drugie nie.
Okej, dojeżdżamy. Zgarniemy moich kumpli, a potem do Rocky Ridge.
O, widzisz. Aha, są nomadzi. Chyba. Parkuj, dziewczyno. Kolejny bóg, nie było nawet słychać trzasku drzwi.
No, kogo moje oczy widzą?
<laughs> Zjawa to jakaś? Czy kac okrutny?
I co tu? A, Rogue. Mam nadzieję, że ta nerwuska dobrze się sprawuje. Powodzenia. Spoko, dzięki.
<laughs> Pierdolcie się.
A to kto?
Moja niańka. Wi to Skorpion, to Mitch, przyjaciele.
Cześć, chłopaki.
Cześć.
Ty, co ty tu robisz? Zgubiłaś się?
Miasto jej się znudziło. Wiesz, że stary się wkurwi, jak cię zobaczy.
Pierdziele, to ja nawet nie wiedziałem, że to są takie quick time'y.
Wpadłam na chwilę. Sol nie musi o niczym wiedzieć.
Panam, czas nam ucieka.
Przecież wiem. Słuchajcie, Rafeni mnie wyrolowali. Dorwę ich, ale potrzebuję pomocy. Pojedziecie ze mną. We czwórkę ich rozniesiemy.
Wiesz, że zawsze możesz na nas liczyć.
Tylko że teraz nie da rady.
Serio? Nie pomożecie?
Stary nas wyznaczył do roboty przy generatorach. Baterie padły.
Nie pomożecie przez jakieś jebane generatory? Jaja sobie robisz, nie?
Naprawdę was potrzebujemy.
Nie tym razem. Potrzebują nas tutaj.
Kurwa, nie wierzę. Warujecie tu, bo Sol wam kazał?
No to wesoło.
A mnie macie już gdzieś, tak?
Panam.
Tu nie chodzi o Sola, tylko o klan. Przecież wiesz.
Słuchaj, z obozu się nie ruszymy. Nie ma szans. Ale o sprzęcie Sol się nie wypowiadał.
Mhm. Okej. Dobre i to. Będę potrzebowała twojego karabinu i paru swoich rzeczy.
Bierz, co chcesz.
Tylko uważaj na siebie.
No, dzięki. To ja w takim razie ogarnę sprzęt i znikam.
Otóż to. Dobra. Powiedz mała, gdzie masz sprzęt?
Jesteś na mnie skazana.
Mhm.
Rozczarowana?
Tylko troszkę.
Nie wiem. Zawiedziona chyba.
Czy znowu jest ten sam koleś, co gra na gitarze, czy mi się wydaje?
Zaraz się stąd zmywam. Pogadamy następnym razem.
Witam. Ja tylko Guitar Guy'a chciałem zobaczyć.
Bierzmy się do roboty.
Bo się coś zwiesił, czy jest jeszcze jeden? A to jest drugi jeszcze. Aha, ciekawe. Powiedziałbym, że nawet bardzo ciekawe. Dobra, dobra, chodź, chodź Panam.
Hej, Panam.
Widzę, Śmilusia wszystkim odpowiada, nie?
Wprowadziłaś nowego? A Sol o tym wie?
Gówno się to obchodzi.
Pomóż mi z tym.
Z czym? Co mam wziąć?
Co tam jest?
Parę drobiazgów przydadzą nam się. Bierz. Dobra, mamy wszystko. Jedziemy.
Mhm. No dobrze.
Dogadałaś się z Solem, wracasz?
O, wszyscy by chcieli, żeby wróciła. Ale nie wracamy. Jedziemy sobie własną drogą.
Panam! Wpadniesz do nas potem?
Następnym razem, Eli.
Dobra, mamy gnata, mamy skrzynkę, albo puszkę Pandory, albo coś takiego. Zobaczymy. Zobaczymy, co nas tutaj czeka.
No, to uciekam.
No i magiczny samochód Griswoldów.
Tak, tak. Zjeżdżajcie, już. I odzywaj się czasem.
Pilnuj jej, Vi.
Wrzuć tutaj.
Na pewno? A może gdzie indziej. Pierdziele, masz nawet piłkę do kosza, dziewczyno. Jest spoko.
No to jedziemy. Skakuj.
No to jedźmy.
Rocky Ridge? To jakieś opuszczone zadupie. Mieszkańcy albo się przenieśli do Night City, albo wyjechali w cholerę.
No to wiesz prawie wszystko.
Z akcentem na prawie.
W okolicy miała przebiegać nowa nitka autostrady, to byłaby jakaś szansa dla mieściny. No ale plany upadły.
Ile takich miast duchów jest w Stanach? Setki?
Tysiące. Jechałam ostatnio 80. Wystarczyło się zatrzymać w nocy, jak było cicho. I wtedy zawsze to słyszałam.
Co?
Ciszę.
Wiatr świszczący przez zabite dachami okna i drzwi. Tak właśnie umierają miasta. Nie z hukiem, ale ze skomleniem.
Oni byli w armii?
Skorpion Mitch? Ta, Pancerbojsi. Byli na kontrakcie w ostatniej wojnie.
Czyli latali tymi wielkimi transportowcami.
Skorpion latał. Mitch zabezpieczał transporty. Zafundowali im z tej okazji naprawdę zajebiste bojowe wszczepy. I naprawdę pojebane koszmary.
Coś za coś, nie?
Mitch i Skorpion wydają się spoko.
Są najlepsi. W sumie na ich miejscu też bym została w obozie. Pierdolić Sola i jego generatory, ale klan to klan. Ja już do tej rodziny nie należę.
Ciebie też traktowali jak swoją. Widać, że się o ciebie troszczą.
Mhm. A ty masz kogoś bliskiego?
Na razie nie, ale nie wiem, może niedługo. Chyba masz problem z uznawaniem autorytetu.
Co?
Najpierw Rogue, teraz Sol. To wasz przywódca?
Ich przywódca.
Wolałaś zniknąć, zanim wróci.
Sol. Nie jestem tam przez niego mile widziana.
O co poszło?
Przyjechaliśmy do Kalifornii, bo obiecywał, że Aldecaldos czekają zmiany, że zaczniemy tu nowy rozdział. No i widziałeś sam. Skończyło się na kilku namiotach i hałdzie suchego piachu. Ziemia kurwa obiecana. A ja chciałam dla nas czegoś innego, ale Sol to pierdolony tchórz. On ten klan wkrótce zupełnie pogrąży.
No dobra. I powiedzcie mi, że to jest jeszcze ta mini mieścina, do której mieliśmy przyjechać.
Okej, jesteśmy na miejscu.
Spoko.
To co robimy?
Musimy się przygotować na wizytę Rafenów, a mamy mało czasu. Będziemy improwizować. Rozejrzyjmy się, sprawdź, czy jest tu coś, co moglibyśmy wykorzystać.
Okej. Moi drodzy, tak więc skanowanie tego otóż to obszaru rozpoczniemy już w następnym odcinku. Moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny odcinek, który pojawi się już niebawem. Tak jest, moi drodzy. Jeżeli tylko ten wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji, moi drodzy, i zapraszam na wszystkie strony, do których linki są w opisie filmu. A teraz żegnam się z wami, tak więc trzymajcie się ciepło i na razie, hej!
Will never fade away.